Siemaneczko, z tej strony Arbuzik, tak, to ja Arbuzik. A dzisiaj jest drugi odcinek z nowej serii. Jest dzisiaj ze mną Batonix. Siema Batonix.
Siema.
Siema Eniu. Dobra, idziemy, <laughs> pierwszą rundą lecimy. Ja nierozgrzany jestem, więc wiesz.
Ja też, ja, ja, a ja, no ja może trochę, e, bo...
Gdzie ty jesteś? W cholerę, ja myślałem, że ty jesteś tam pod.
Kurde, spadłem.
Ty masz kraka. Dobra, ja też zlatuję.
Nie.
Ej, ale ja mam sto siedemdziesiąt H P? No już nie sto siedemdziesiąt. Dobra, leży.
Kurde, ile miałeś?
Miałem się sześćdziesiąt cztery.
O ja.
Ja, dobra, pierwsza runda moja.
Ja miałem trzydzieści.
Pierwsza runda za nami. Dobra, długa. Długa runda. A jeżeli wy chcecie zabrać u-, udział w odcinku, to napiszcie swoje niki w opisie filmu i pamiętajcie o subika i łapeczki w górę. Bo to jest najważniejsze, żeby zagrać.
Kurde, spadłem, nie.
Taki na przykład wystąpić w odcinku, lecz wystąpić, wiecie, można tylko raz. Potem biorę już innych widzów, także każdy ma po jednej szansie, nie? Na przykład ja tu jestem nierozgrzany, przepraszam za to, bo jak ja gadam z widzami, to ja tak fatalnie gram.
Kurde, ale ja się baguję.
Dead.
Wszędzie tutaj po tych twoich Blue Devilach to się baguje.
Dobra, druga <laughs> runda moja. Czy chcesz coś powiedzieć, Batonix?
No po prostu to tak, taki sprzęt. Taki sprzęt.
Się ma taki sprzęt, to się laguje.
No. No kurde. No kurde, gdzie ty? No nie. Co jest? No. Nie no.
Chcesz dodatkową rundę? Czy bez?
No, tak.
Dobra. Ja biorę tylko dla ludzi i takich bardziej, którzy ze mną chociaż dwa razy lub jeden raz wygrali, biorę, nie? Yy, bez, yy, a tak to jak dwa razy, to już nie masz dodatkowej rundy, nie?
O kurde.
Gdzie on jest?
No nie! Dobra. O nie. Nie, no, nie, no stówę ci dałem, no i mogłem ci w łeb celować.
Dead. Dobra. Chodź tu, Batonix. Czy, czy chcesz kogoś pozdrowić jeszcze?
Moich widzów.
No a moich?
Swoich też.
No to dziękuję bardzo, a ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. <clears throat> Jeżeli będzie tutaj znowu dziesięć, albo czekaj, ile mają zostawić łapeczek w górę? Było dziesięć.
Mm, piętnaście.
To jak zostawicie piętnaście łapek w górę, to kolejny odcinek z tej serii, a wy trzymajcie się ciepło. <laughs> Pa, pa!